Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mówi Zofia z Krakowa. W 22. lekcji biblijnej mówić będę o świętych pańskich. Czy istnieją święci pańscy? Mówić będę o świętych pańskich. Według Biblii umarli o niczym nie wiedzą, pogrzebani zostali w grobie i tam pozostają aż do zmartwychwstania. Według Słowa Bożego ludzie nie otrzymali jeszcze dotąd nagrody za swe pobożne życie, gdyż dopiero przy końcu świata Bóg z łaski swej obdarzy wierzących życiem wiecznym. O pobożnych ludziach mówi Pismo. Ci wszyscy świadectwo otrzymawszy przez wiarę nie dostąpili obietnicy, przeto iż Bóg o nas coś lepszego przejrzał, aby oni bez nas nie stali się doskonałymi. Hebrajczyków 11, werset 39-40. Lud Boży spoczywający w grobach otrzyma nagrodę razem z tymi, którzy doczekają się żywcem powrotu naszego Zbawiciela. Modlitwy, które ludzie wznoszą do nieba, do świętych pańskich, nie osiągają niczego. Święci nie mogą wysłuchać naszych próśb dlatego, że nie słyszą. Oni spoczywają w ziemi i nie mogą nic słyszeć, widzieć, odczuwać. Czynienie obrazów świętych, zapalanie świateł przed obrazami i modlenie się do obrazów nie tylko nic nie pomaga, ale jest przeciwne dziesięciorga przykazaniom Bożym. Bóg powiedział: nie czyń sobie obrazu rytego, ani żadnego podobieństwa rzeczy tych, które są na niebie w górze i które na ziemi nisko i które są w wodach pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał ani im służył, bom ja, Pan Twój Bóg zawistny w miłości, nienawidzący nieprawości ojców nad synami w trzecim i czwartym pokoleniu tych, którzy mnie nienawidzą, a czyniący miłosierdzie nad tysiącami tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazania mego. Druga Mojżeszowa, rozdział 20, werset 4-6. Przekroczenie zakonu Bożego. Pan Jezus stwierdził: zaprawdę powiadam wam, aż przeminie niebo i ziemia, a jedna jota albo kreska nie przeminie z zakonu, ażby się wszystko stało. Mateusz, rozdział 5, werset 18. Jeżeli porównamy dekalog z drugiej Mojżeszowej 20 z tymi, które uczy Kościół, to przekonamy się, że przykazania Boże zostały zmienione. Drugie przykazanie zakazujące czczenia obrazów zostało opuszczone. Dlaczego? Odpowiedź jest jasna, bo w Kościele za wiele jest obrazów.
Bóg zabrania czczenia obrazów, koronowania obrazów i wzywania świętych, których te obrazy przedstawiają. Biblia zabrania ustawiania obrazów, figur świętych na ołtarzu, upiększania ich, beatyfikowania ich i kanonizowania na świętych pańskich, gdyż tylko Bóg wie, kto naprawdę jest lub był świętym, kogo uznać za świętego. Z tej racji zakazuje święcenie obrazów i figur. Czczenie obrazów i figur Biblia uważa za bałwochwalstwo. Anioł, przed którym apostoł Jan uklęknął, by się do niego modlić i oddać mu chwałę, rzekł: patrz, abyś tego nie czynił, bom ja współsługa twój i braci twoich proroków i tych, co chowają słowa księgi tej. Bogu się kłaniaj. Apokalipsa 22, werset 9-10. Anioł, istota wyższa od ludzi, nie przyjął czci od ludzi. Tym bardziej człowiekowi nie należy się cześć i chwała Boża i nie należy się do człowieka modlić. Prorok mówi, że czas zużyty na czynienie obrazów, figur jest zmarnowany. Kto tworzy Boga i bałwana leje, do niczego się to nie przyda. Izajasz 44, werset 10. Istnieje tylko jeden pośrednik między Bogiem a człowiekiem, Jezus Chrystus. Czczenie obrazów i figur nie wprowadził Chrystus ani apostołowie, ale późniejsi członkowie z Kościoła, którzy się nie trzymali zasad Biblii. Oto niektóre daty. W roku 715 wprowadzono modlitwy do świętych pańskich. W roku 835 wprowadzono Dzień Wszystkich Świętych i Zaduszki. W roku 1170 wprowadzono kanonizację świętych. Pan Jezus rzekł: Panu Bogu Twemu kłaniać się będziesz i Jemu samemu służyć będziesz. Mateusza 4, werset 10. Jan dodaje: dziateczki, strzeżcie się bałwanów. 1 Jana, rozdział 5, werset 21. Maria błogosławiona między niewiastami. Wierzymy, że Maria była cnotliwą niewiastą, bogobojną osobą, która we wszystkim starała się czynić wolę Ojca Niebieskiego. Maria była naczyniem wybranym od Boga, gdy zesłał Syna swego na ten świat w postaci człowieka. Izajasz pisał, że Panna pocznie i porodzi syna, a nazwie imię jego Emanuel, i przez to stała się matką ziemską naszego Pana. Maria jest matką dziecięcia, które stało się źródłem zbawienia. Ponieważ Bóg wybrał Marię za swoje naczynie, to ona pod wpływem Ducha Świętego powiedziała, że jest błogosławiona. Łukasz, Rozdział 1, werset 48. Maria dostąpiła najwyższego zaszczytu, rodząc Pana Jezusa. Maria przyznała, że jest służebnicą Boga i uznała swego Zbawiciela. Pokora jest koroną wielkich ludzi, a Maria była pokorna. Łukasz, rozdział 1, werset 46-47. Z postępowania Marii, Matki Jezusa, mamy się nauczyć, w jakim duchu mamy przyjąć wolę Bożą. Maria była posłuszna Bogu i dlatego była błogosławiona. Maria nie jest Matką Boską, ale Matką Jezusa Chrystusa, to jest Syna Bożego, który przyszedł na ten świat i przyjął ciało ludzkie. Maria nie może być Matką Boga, gdyż wtedy Bóg miałby początek i to tysiące lat po stworzeniu świata. Maria stała się naczyniem, przez które Pan istniejący od wieków stał się ciałem. Słowo stało się ciałem. Jezus poważał swoją ziemską matkę, ale gdy chodziło o zbawienie dusz, to nie wywyższał jej, jak to czynią dzisiaj ludzie. Maria była wierzącą niewiastą, posłuszną Bogu, ale ona tak samo musiała przyjąć Chrystusa jako osobistego Zbawiciela, jak każda inna kobieta, bo w przeciwnym wypadku zginęłaby. Jej śpiew radości w niczym nie daje powodu do przyznania jej zwierzchności. Ona nigdy nie objawiła pragnienia wywyższania się i nigdy nie upoważniła Kościoła do uwielbiania lub ubóstwiania jej. Ta skromna i pokorna kobieta wiedziała i uznawała, że jeden jest Bóg, jeden także pośrednik między Bogiem i ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. 1 Tymoteusza, rozdział 2, werset 5. Gdyby Maria wstała z grobu i wiedziała, jak cały prawie świat modli się do niej, i to ze zdziwieniem zapytałaby się, czy ja jestem Zbawicielką świata, czy nie raczej mój syn, czy ja przelałam krew dla zbawienia świata, czy ja kiedyś powiedziałam, pójdźcie do mnie wszyscy, a ja wam dam odpocznienie, czy ja kiedykolwiek powiedziałam, aby ludzie przede mną klękali, czy Pan Bóg tego nie zabrania? Jeśli Maria jest błogosławiona i należy się modlić do niej, to dlaczego nie do innych kobiet, które Biblia nazywa błogosławionymi? Czytamy: błogosławiona między niewiastami Jael, żona Hebera, Kenity, Sędziów, rozdział 5, werset 24. Czemu ludzie nie modlą się do Jaeli? Pamiętajmy, nie ma w żadnym innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego imienia pod niebem, przez które byśmy mogli być zbawieni. Dzieje apostolskie, rozdział 4, werset 12.
Tym imieniem jest Jezus Chrystus. Niestety, Biblia nie wzmiankuje o wyróżnieniu Marii jako specjalnej pośredniczki między Bogiem a ludźmi, jak również o niepokalanym poczęciu, ani o jej wniebowzięciu. Cześć, jaką niektórzy wierni oddają Marii, nastąpiła dopiero po śmierci apostołów, gdy Kościół odszedł od Biblii. W roku 431 wyrażenie Christo Tokos, to jest rodzicielka Chrystusa, zamieniono na wyraz Theo Tokos, czyli rodzicielka Boża. W roku 596 i 593 wprowadzono godzinki do Najświętszej Marii Panny. W roku 813 zaczęto głosić o tym, że Maria została wniebowzięta. W roku 1423 wzięła początek Matka Boska Bolesna. W roku 1708 wprowadzono dogmat o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny. W roku 1950 ogłoszono dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny. Ta skromna, pokorna chrześcijanka Maria sprzeciwiłaby się stanowczo, gdyby dziś zmartwychwstała i widziała, jaką cześć jej oddają. Ona pozostała skromna do końca życia. Chodźmy jej śladem. Kto jest świętym? Każdy prawdziwie nawrócony chrześcijanin, który idzie za śladami Chrystusa, jest świętym. Paweł w 1 Koryntian 1, werset 1-2 cały zbór nazywa świętym. Zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, poświęconym w Jezusie Chrystusie, powołanym świętym, wraz ze wszystkimi, którzy wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa na każdym miejscu i ich i naszym. Paweł nazywa świętymi ludzi żyjących. Paweł pisze: nie wstydzę się za Ewangelię Chrystusową, ponieważ jest mocą Bożą ku zbawieniu każdemu wierzącemu. Rzymian 1:16. Przez wiarę w Chrystusa i posłuszeństwo względem przykazań Bożych możemy być poświęceni i staniemy się godni przebywania w towarzystwie Boga i aniołów. Staniemy się świętymi. 1 Jana, rozdział 5, werset 1-4. Ostatnia księga Biblii, Apokalipsa, opisuje cechy świętych. To jest cierpliwość świętych. Tu są ci, którzy zachowują przykazania Boże i wiarę Jezusową. Apokalipsa, rozdział 14, werset 12. Bóg wzywa wszystkich ludzi, aby byli świętymi. Albowiem jam jest Pan Bóg wasz, przeto poświęcajcie się, a bądźcie świętymi, bom ja jest święty. Trzecia Mojżeszowa, rozdział 11, werset 44.
Oby Bóg pomógł każdemu słuchającemu te słowa, aby prowadził świątobliwe życie zgodne z wolą Bożą i kiedyś odziedziczył zbawienie wieczne w Królestwie Pana naszego Jezusa Chrystusa. Psalm 123, 1. Oczy moje wznoszę ku Tobie, który mieszkasz w niebie. Duszo, co światem zmęczona, znasz ukojenie w objęciach Zbawcy. Do Ciebie On tkliwie wyciąga swe ramiona, tuli Cię do serca swego, darzy Cię życiem. Ukoi Twoje smutki, zmartwienia, wszak On jest skałą Twojego schronienia. Wiernym obrońcą na każdy czas, przyjmij od Niego łask strumienie. Amen. Dziękuję.